Witam i zapraszam naszego nowego konkursu pod tytułem Typuj Mr.Olympia. Zawody Mr.Olympia to jeden z najbardziej prestiżowych zawodów kulturystycznych na świecie. Zawody, które odbędą się w dniach 24-25 września. O, witam. Właśnie popijam sobie profi Massa Olimpu. O smaku tiramisu jest naprawdę wyśmienity. Naprawdę wszystkim wam polecam. I tak naprawdę sami będziecie mieli okazję go spróbować, ponieważ profi mass Olimpu wchodzi w skład nagród, które mamy dla was w konkursie Typuj Mr.Olympia. Właśnie w skład tych nagród wchodzi m.in. profi mass 2,8 kg. Do tego mamy takie akcesoria jak koszuleczkę, taką jak mam na sobie, Power Tour firmy Fitness Authority. A jeżeli ta wam się nie podoba, mamy do wyboru jeszcze inną koszulkę. MD. A jako że nasz konkurs będzie rozstrzygnięty pod koniec września, właściwie będzie październik, bo mało będzie zbliżała się zima. Tak więc mamy dla was czapeczkę Ultimate Nutrition, żeby wam nie było zimno. A na zimowe wieczory mamy ciekawe książki. Kulturystyka dla każdego. Tego akurat nie czytałem. I Anatomia w treningu siłowym i fitness. Tą książkę czytałem i naprawdę wszystkim polecam. Opisy ćwiczeń wraz z mięśniami, które przy nich w głównej mierze pracują. Bardzo fajna książka. Polecam. Więcej szczegółów znajdziecie na naszej stronie, na naszym forum, które znajduje się pod adresem www.forumsportowe.pl. Tam również znajdziecie listę startujących zawodników, z której będziecie typować.